Kiedyś słyszałem pewne przysłowie i nie pamiętam dokładnie, kiedy to było, ale zmieniło ono moje życie. I te przysłowie szło tak. Cele, które chcesz osiągnąć, chowają się za akcjami, których nie chcesz podjąć. I może na początku się to wydawać płytkie, ale takie nie jest, bo jak sobie spojrzycie na wszystkie wasze cele w życiu, na przykład to, że chcecie być dobrze zbudowani, chcecie dobrze wyglądać, chcecie, wiecie, umięśnieni być, wszystko to, co wymieniłem, chowa się za akcjami. Jakimi akcjami? Takimi, których trudno podjąć. Pójście na siłownię, ćwiczenie, dobra dieta, odżywianie się i tak dalej. I to są te akcje, których omijamy, ale żeby dostać ten cel, który chcecie, po prostu te akcje musicie podjąć. Więc ten wasz cel dobrej sylwetki chowa się za akcjami typu ćwiczenie, dobre odżywianie się. I tak to działa i możecie to podłożyć pod naprawdę dużą ilość sytuacji życiowych. Chcecie pieniędzy, ale nie chce wam się pracować. No jednak, żeby zdobyć te pieniądze, to musicie zacząć pracować, więc znowu te akcje, których omijacie, dążą do tych celów, które chcecie mieć. No i wiadomo, że w tym przypadku jest praca, a pieniędzy nie ma, ale no już przyzwyczaiłem się do tego, dlatego staram się tego YouTube'a mieć, żeby jakby wyciągnąć się z tego i żeby móc full time robić dla was filmy. Ale to jest właśnie to. Mi też się nie chce montować tych filmów, mi też się czasem nie chce ich nagrywać, ale żeby dla was nagrywać, no muszę się za to wziąć. Mój cel, którym jest wrzucenie filmu dziennie albo dwóch filmów dziennie i zdobycie grupy odbiorców, zdobycie wyświetleń, zdobycie, wiecie, takiej aprobaty od was, wymaga jednak tej pracy. Wymaga tego, że usiądę, nagram ten film, wymaga tego, że go zmontuję, wymaga tego, że go wrzucę, wymaga tego, że zrobię miniaturkę i tak dalej. I te moje efekty, które chcę osiągnąć, będą się skrywały za tą pracą, którą po prostu będę musiał zrobić, za tymi akcjami, które będę musiał wykonać. I to są takie moje przemyślenia i to są takie myśli, które mi weszły w głowę akurat w danej sytuacji. I takie coś też będę nagrywać i najczęściej będą albo takie dwa filmy dziennie, albo jeden dłuższy i w takim formacie chciałbym po prostu wam wrzucać filmy, więc trzymajcie się, cześć.